Pierwszy projekt to budowa Centrum Naukowo-Badawczego Analizy Ryzyka Eksploatacji Statków. Centrum warte będzie prawie 4 miliony złotych, z czego Unia Europejska wyłoży 2,7 miliona. Drugi projekt będzie miał bardziej komercyjny charakter. Za prawie 3 miliony złotych Akademia Morska chce zakupić aparaturę i rozpocząć badania nad jakością energii produkowanej w elektrowniach wiatrowych posadowionych na morzu. Oba projekty pokazują, w jakim kierunku powinna pójść gospodarka morska.
Te projekty pokazują natomiast to, w jakim kierunku gospodarka morska naszego regionu powinna się rozwijać. One pokazują to, że powinniśmy dzisiaj starać się rozumieć zmiany zachodzące w gospodarce morskiej, starać się w związku z tym w tych zmianach brać aktywny udział, być wręcz, powiedziałbym, forpocztą tych zmian.
Centrum Naukowo-Badawcze Analizy Ryzyka Eksploatacji Statków umożliwi prowadzenie badań, które doprowadzą do zwiększenia bezpieczeństwa w ruchu morskim. W szczególności badania prowadzone będą dla obszaru południowego Bałtyku z uwzględnieniem portów morskich.
Laboratorium pierwsze decyduje, jakie warunki muszą nastąpić, żeby coś takiego się zdarzyło. Następnie przekazuje część informacji do laboratorium drugiego, które z kolei modeluje ten statek, modeluje to zderzenie, to zdarzenie, wynikiem czego na przykład powstaje rozszczelnienie kadłuba. Załóżmy ogólnie, że rozszczelnienie kadłuba długości 6 metrów, przebicie podwójnego poszycia. Te elementy, te informacje przekazujemy do laboratorium trzeciego, które bazując na wypracowanych właśnie wynikach określa stopień ryzyka.
Przedmiotem drugiego projektu jest uruchomienie Laboratorium Zielonej Energetyki na Akademii Morskiej i wyposażenie go w najnowocześniejszą aparaturę badawczo-naukową, która umożliwi prowadzenie badań na skalę kraju nad jakością energii produkowanej ze źródeł odnawialnych.
Jako Pomorze Zachodnie jesteśmy liderem w produkcji energii wiatrowej w Polsce. Natomiast mamy swoje aspiracje związane z europejskimi czy nawet światowymi trendami przenoszenia farm wiatrowych na morze, a więc budowania tak zwanych offshore'owych farm wiatrowych.
Umowę na oba projekty podpisali marszałek Olgierd Geblewicz i prorektor do spraw nauczania Akademii Morskiej dr inżynier Piotr Treichel. Zakończenie prac przy tym projekcie planowane jest na grudzień 2013 roku.